Wyrośliśmy z kanałem, rozwijamy się z tym kanałem od 10 lat, jeszcze w poprzednim życiu, pod innym, że tak powiem, nie logo, tylko w całości innej. To jest przede wszystkim niesamowity impact na rynek, niesamowita wiedza, która może być dostarczana do naszych klientów i żadna korporacja, żadna, nie tylko Hewlett Packard Enterprise, nie jest w stanie dotrzeć tak szeroko i zbudować tak szerokie kompetencje wśród naszych klientów i pomóc naszym klientom samemu. Więc praca z partnerami, z kanałem partnerskim, nie mogę powiedzieć nawet, że jest bardzo istotna. Ona jest kluczowa dla sukcesu naszej organizacji. I bardzo mocno w to wierzę. Będziemy chcieli ten kanał wspierać w dalszym ciągu, rozwijać i bardzo blisko współpracować i sprawiać, żeby partnerom było o wiele łatwiej współpracować z ich klientami. Antonio Neri mówi i powiedział coś, w co ja bardzo uwierzyłam, jak zdecydowałam się tutaj przyjść, że dzisiaj jest miejsce dla każdego na tym rynku. Jest miejsce zarówno dla hyperscalerów, jak i miejsce dla firm, które prezentują taką strategię jak firma Hewlett Packard, czyli firma, która i strategia, która adresuje zarówno IaaS-a, SaaS-a i Platform as a Service do naszych klientów. To, co też jest niezwykłe w tej strategii, to to, że uważam, że jesteśmy jedynym partnerem dzisiaj na rynku, który jest w stanie dostarczyć end-to-end solucję, rozwiązanie dla naszych klientów i dla naszych partnerów w oparciu także o rozwiązania software'owe, oprogramowanie w różnych jego obszarach, od analityki i sczytywania i analizy danych, poprzez szeroko rozumiane disaster recovery. I to jest bardzo ważne. W tym wszystkim to, co jest ważne i jak spojrzymy na akwizycje z ostatnich lat, choćby nawet z 2018 roku akwizycja firmy Cloud Technology Partners, gdzie pozyskaliśmy wiedzę i kompetencje typowo konsultacyjne w obszarach, w których ciże konsultanci, ta wiedza była agnostyczna w stosunku co do technologii, którą wybraliśmy. I to pokazuje, że rozwijamy też te umiejętności takie konsultingowe, wdrożeniowe, doradztwa dla naszych klientów. I to jest też komplementarna część tej strategii i tej wizji, którą prezentuje Antonio Neri. Można to podkreślić, powiedzieć, chyba podsumować jednym zdaniem. Jesteśmy cloud company. Jesteśmy firmą, która oferuje rozwiązania chmurowe.
Myślę, że wszyscy partnerzy w naszej branży, ale nie tylko, chcą pracować z partnerem bardzo silnym, którego marka jest rozpoznawalna, którego jakość, jeżeli chodzi o dostarczane rozwiązania i usługi, jest na najwyższym możliwym poziomie i którego zespół jest zdeterminowany do osiągnięcia tego sukcesu. Więc ponieważ tak podsumowałam to, co jest ważne w mojej ocenie osobistej dla partnerów, to jest dokładnie kierunek, w którym chcę prowadzić firmę Hewlett Packard Enterprise w Polsce. Czyli chcę zwiększyć tak zwane ssanie z rynku. Chcę, żebyśmy byli bardzo aktywni i mega obecni na rynku polskim wśród wszystkich naszych klientów, nie tylko u małego klienta, ale także u średniego, w szeroko rozumianym SMB polskim i w sektorze enterprise'u, zarówno tego komercyjnego, prywatnego, jak i sektora publicznego. Czyli jeżeli spowodujemy, że nasza obecność na tym rynku po stronie klienta końcowego się zwiększy, tym samym zyskają nasi partnerzy. To jest jeden element niezwykle ważny. Drugi to jest na pewno szeroko rozumiana edukacja w postaci szkoleń i oferowanie naszym klientom i naszym partnerom wzmocnienia ich zespołów, jeżeli chodzi o kompetencje, szczególnie w tej branży, takiej, w tym obszarze technologicznym, bo to jest siła Hewlett Packard Enterprise na świecie. I my za mało o tym mówimy, że to jest firma, która była zawsze niezwykle innowacyjna w obszarach technologicznych stricte i to jest firma, która ma niesamowitą wiedzę, którą chce bardzo aktywnie się dzielić. I trzeci, myślę, nie ostatni element, ale na pewno jeden z wielu, to równie ważnych, no ale nie mamy czasu, żeby wymieniać wszystkie, to jest na pewno nasza elastyczność, szybkość działania, podejmowania decyzji i oczywiście umiejętność proszenia korporacji o właściwe zgody, żeby było łatwiej wszystkim i żeby też klienci rzeczywiście nie tylko w słowach i w marketingu zobaczyli tą determinację, ale także w tym, co oferujemy. Ja zawsze doświadczałam bardzo dużo dobrego ze strony wszystkich firm, w których pracowałam, ale przede wszystkim ze strony jakby kanału partnerskiego, firm partnerskich. Bardzo dużo u mojego przedostatniego pracodawcy miałam okazję współpracować z partnerami i to rzeczywiście jest zacny i szczególny kanał. Natomiast patrząc z perspektywy dzisiejszej, to mogę powiedzieć, że na pewno bardzo miłe jest to, że mamy bardzo lojalny kanał partnerski, bardzo mocno mówiący o sile tego takiego związku relacyjnego z marką i wiary w tą technologię i w wizję, którą dzisiaj prezentujemy. To na pewno było coś, co mogę powiedzieć, że buduje we mnie wiarę i nadzieję na to, że może być bardzo dobrze w przyszłości wspólnie. Myślę, że też bardzo uczciwa, szczera, transparentna komunikacja, zarówno w obszarze dyskusji makro i mikroekonomicznych, ale także takich typowo operacyjnych. Trzy, ogromna wiedza naszych partnerów zarówno o rynku, jak i o rozwiązaniach, które oferują. I myślę, że bardzo jasno deklarowane oczekiwania w stosunku co do mojej osoby jako osoby nowej, która przyszła i zarządza organizacją, a także oczekiwania kierowane w stosunku co do całego zespołu. I to są chyba takie elementy, które dzisiaj się pojawiły i mnie bardzo urzekły. Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim, którzy dzisiaj są tutaj z nami i poświęcili swój czas, żeby ten wieczór i ten dzień spędzić z nami. Dziękuję także redakcji IT Reseller za to, że z nami jesteście bardzo serdecznie i że nas dzisiaj słuchacie i z nami rozmawiacie, żeby też dzielić się ze światem zewnętrznym tym, co mamy do zaoferowania, jakie są nasze plany. Ja oprócz tego podziękowania to myślę, że wciąż jesteśmy w styczniu, czyli w tym obszarze takim, gdzie jeszcze ciągle życzymy sobie szczęśliwości z okazji Nowego Roku, prawda? Więc myślę, że oprócz tych podziękowań zależy mi na tym, żeby pożyczyć naszym partnerom dobroci, życzliwości od losu i ludzi, zaznawania najintensywniejszych radości życia, a także prowadzenia z sukcesem swoich firm i satysfakcji ze współpracy z nami jako partnerem. Nam wszystkim oczywiście zdrowia, Tobie także, ale od strony biznesowej, bo myślę, że to jest ważny element, na którym się należy skupić, mam taką nadzieję i życzenia, że wrócimy tutaj za 12 miesięcy i rzeczywiście to wszystko, o czym opowiadałam i o tym, jak ważne jest dla nas działanie zewnętrzne wśród tego całego ekosystemu w Polsce, zostanie ocenione jako rzeczywiście duży krok do przodu i coś, co pomogło partnerom rosnąć i pomogło nam się wspólnie rozwijać. Mam także nadzieję, że będzie nas na tej sali na dole o wiele więcej, że będziemy mieli nowych partnerów, których bardzo serdecznie zapraszam do współpracy i myślę, że też mam na myśli tutaj i resellerów z perspektywy biznesu transakcyjnego, partnerów, którzy mają wartość dodaną w postaci budowania rozwiązań aplikacyjnych dla naszych klientów, ale także partnerów, którzy służą doradztwem, jeżeli chodzi o i szeroko rozumiane środowisko, architekturę rozwiązań u naszych klientów. I uważam, że w tym obszarze mamy dużo do zaoferowania i proszę naszych partnerów i tych, którzy mają okazję tutaj mnie słuchać, żeby dali nam szansę i chcieli się z nami spotkać na krótką kawę, gdzie będziemy mogli o tych kompetencjach i otwartości na nowy biznes porozmawiać. Dziękuję bardzo.